Cześć, witajcie, z tej strony Dawid i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na kolejnej przygodzie, na kolejnej wyprawie. Drugiej dokładnie w, na moim kanale. Dzisiaj odwiedzimy sobie ten oto pomnik. Zobaczymy, co, kogo i dlaczego on tu stoi. Trochę będzie hałasu, dlatego że metr, metr za mną, czy ta dwa metry za mną jest e, ulica, dlatego niestety tak będzie hałas, ale to mniejsza z tym. No to co? E, w czterdziestosekundowym wstępie możemy zaczynać dzisiejszy odcinek. Zacznijmy od tutaj tej tablicy. O, ślicznej. O, jest on położony tutaj obok Zabłędzy. O, tutaj. Nie wiem, czy dokładnie tym się on znaczy, ale właśnie taka jest mapa tego. I co, możemy przeczytać trochę, jak to, to będę nie, nie dokładnie czytał, bo tu jest zamazane. Czyli tak, cmentarz wojenny numer sto siedemdziesiąt cztery Zabłędza, zaprojektowany przez Hein, Heinricha Scholza na planie prostokąta o powierzchni sto trzydzieści cztery metry kwadratowych. Pomnik centralny cmentarza to beton, betu, betu, czemu napisali betunowa? Betonowa chyba, stela z ściętymi górami, górnymi narożami. Na jej przedniej części umieszczono ażurowy, żeliwny krzyż dwuramienny. Krzyż tego typu umieszczany był na mu-, mu-, mogi, mogiłach masowych żołnierzy armii rosyjskiej. W trzeciej, czy tym trzecim mogiłach zbiorowych i dziesięciu pojedynczych spoczywa trzydzieści pięć żołnierzy armii rosyjskiej. O, to nieźle, no to tutaj chyba grobowce będą. Wchodzimy. Dobrze, co tutaj mamy? Mamy cmentarzysko. Nie wiedziałem, że tu to będzie. Jestem tu pierwszy raz w tym miejscu. Nie wiem, czy tutaj dam radę wejść, bo jestem po deszczu właśnie. Tutaj mamy pierwszy grób K R. Nie wiem, co to dokładnie znaczy. Mamy kolejne groby. Tutaj jest napisane Rus Kri, Rus Kri, Rus, a pod spodem Kri i na końcu R, a tutaj wycięte jest. O, nie wiem, kto to wyciął, albo coś się z tym stało przez naturę. To jest yy, tysiąc dziewięćset czternasty rok. No nieźle, dawno, wiek temu. Ponad. Tutaj też taki sam wiek, tysiąc dziewięćset czternasty tutaj piszę.
Tutaj, o, pierwszy, czy tam jeden Rus, Krie-, Krieger, Krieger, nie wiem, co to znaczy, czy po rosyjsku, czy po angielsku. Nie zagłębiajmy się w to. Tutaj też to samo piszę, ale tu piszę Griger, a tu piszę coś innego. Griper, Griper, Gripek Max, taki lek jest, <laughs> swoją drogą. Tutaj znicz, który zgasł, ale ktoś go, go chyba podlewa, bo jest ten, ten, e, bo jest wosk z niego. Dobra. I jesteśmy później tutaj w największym, czyli chyba całego tego jakby cmentarz, taki krzyż. E, są znicze i tysiąc dziewięćset czternastym roku. Chyba coś tu musiało być jakaś bitwa właśnie w tym roku, bo na nim są prawie wszystkie groby oznaczone. I tak to właśnie wygląda, ten cały grób. Co tu pisze? Też tu jest co ciekawe, ale chyba nie będziemy widzieć. Coś tu jest, widzicie, takiego wyryte, ale chyba tego nie poczytamy. No to dobra, lecimy do kolejnej strony tego całego tego. Mamy tutaj roślinność. I tutaj nie mamy dw-, tysiąc dziewięćset czternastego, tylko mamy tysiąc dziewięćset piętnasty, czyli rok później. Tutaj chyba to będzie pierwszy Rus. Też Kru R. Po pierwszy. O, nie mogę przeczytać, co to było. Tutaj już chyba bardziej to będziemy wszystko widzieć. Krikilger. Krikilger. To nie było nazwisko tego, tego, kto projektował tutaj, kto na, co czytałem na początku? No nie wiem. Tutaj jest tysiąc dziewięćset czternasty, czyli tu był rok później, a tu jest rok wcześniej. E, tutaj, tutaj też jest taki sam mm, czas, taki sam wiek. Znaczy rok, ciągle mówiłem wiek. E, tu mamy jakiegoś patyka wielkiego. Nie wiem, co on tu robi. Mniejsza. Tutaj mamy H F, to jest jakieś oznaczenie grobowe, dokładnie nie wiem, bo się na takich rzeczach nie znam za bardzo. Ale jak widzicie, tu już kończymy, tu już nic nie mam. Dlatego to był ten cała wyprawa krótka.
Mm. Pierwszy taki, pierwszy taki właśnie o jakichś grobowcach, nie wiem. Jak będzie wam się taki content podobał, przyrodniczy, przygodowy, to piszcie w komentarzach. Ja oczywiście wtedy będę robił takie kolejne odcinki. No ale co, ja już chyba się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!